Enemy troops assaulting
Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, kłaniam się nisko, jak zawsze kapitan Rutain i zapraszam was na kolejny odcinek serii gry, na które warto zerknąć, moi drodzy. Nie będę tutaj się rozwlekał, przeciągał tego materiału. Po pierwsze, primo, łapeczki w górę, bo o tym często i gęsto zapominacie, więc się przypomnę. Pomaga to w zasięgach, a też daje mi znać, że robię coś fajnego, co lubicie oglądać. A jak nie, to nie, trudno, może być też łapka w górę, znaczy łapka w dół. Komentarze dla zasięgu bardzo, bardzo mile widziane. Lubię też, gdy w komentarzach podacie mi swoją opinię, ale proszę robić to w kulturalny sposób, bo jak widzę po prostu od razu takie trollowate, chamskie wypowiedzi, to są z miejsca kopane, dziękuję. Ja to robię hobbystycznie, nie żeby tutaj gwiazdorzyć czy coś, po prostu podaję wam swoją opinię. Nie będę wam mówić, czy macie grę kupić, czy macie w nią grać, czy macie w nią nie grać, czy macie ją lubić, czy macie jej nie lubić, więc też nie pytajcie mnie, czy warto kupić. Jeżeli ja mówię, że coś mi się podoba, są filmy na kanale, możecie je sprawdzić i tak dalej, i tak dalej. Chyba rozumiecie, o co chodzi. Jesteśmy tutaj dorosłymi ludźmi, więc nie zachowujmy się jak dzieci. Subskrypcja będzie bardzo mile widziana, dzwonek notyfikacji również. No i wielkie dzięki dla wszystkich wspierających kanał, bądź to przez Tipply, bądź to przez opcję wspierania kanału na YouTube i tyle ogłoszeń duszpasterskich. Moi drodzy, lecimy z odcinkiem. Przede wszystkim Delta Force Black Hawk, no ja bym chciał powiedzieć Black Hawk Down, ale <laughs> Hawk Ops, Delta Force Hawk Ops, moi drodzy.
Attention, soldiers. This is how you approach and win.
Już wiele osób wypowiadało się na temat tej gry.
Attack and defend.
I ochy, achy.
Two teams face off, attackers and defenders.
Ja powiem tak, dla fana Battlefielda i Call of Duty myślę, że będzie to super tytuł, dlatego że Battlefield 2042 niestety zraził mnie do siebie bardzo okrutnie i nie potrafiłem w to po prostu grać.
Attackers, you breach a sector and seize the objective. Gotta hold all of them at the same time to lock that area. Defenders then have to retreat.
Call of Duty niestety ma te swoje, no powiedzmy sobie, więcej niż jedną czy dwie wady i też no, wolałem w to po prostu nie grać.
Defenders, you need to resist like hell. Hold on to the objectives. You'll have as many reinforcements as you need. Attackers, you've got limited reserves, so careful how you deploy.
Chyba ostatnią, jaką grałem, to było Modern Warfare 2.
One last
Dało się w to jeszcze grać do pewnego momentu. Zobaczymy, jak to będzie z następną częścią. Jak wiecie, ja na kanale głównie zajmuję się taktycznymi grami FPS i tutaj do mojej wspaniałej publiki taktycznej.
Limit surrender conquer.
Słuchajcie, słuchajcie, moi drodzy, gramy w to, co lubimy. Czasem można zagrać sobie w taktyka, czasem można się zrelaksować, zagrać w coś bardziej arkadowego, w coś szybszego, w coś milszego, coś, co mogę sobie trzasnąć rundeczkę, postrzelać, porobić kile. Nie przejmować się za bardzo tym, każdym ruchem i muszę powiedzieć, że tutaj ja nie chciałbym dzielić w żaden sposób społeczności takiej i takiej, siakiej czy owakiej. Każdy lubi gry takie, jakie lubi i gra w nie. Ja muszę powiedzieć, ja bardzo często poza anteną gram w różnego rodzaju typu RTS gry. Bardzo, bardzo zagrywałem się w Battlefielda, można powiedzieć starym maniakiem battlefieldowym. Byłem oczywiście w pewnym momencie, przestałem w to grać. Battlefield 1 był jeszcze taki do zagrania, 5 dla mnie zupełnie odpadł, no i ten 2.4.2 zupełnie nie do grania dla mnie. Aczkolwiek Delta Force Hawk Ops, moi drodzy, jest to gra, która z tych wszystkich tytułów wyciągnęła coś fajnego, złożyła to w kupę i mamy naprawdę bardzo fajny tytuł. A więc zacznijmy, przejdźmy szybciutko. Nie chcę, żeby ten materiał trwał nie wiadomo ile, moi drodzy. Przede wszystkim zacznijmy od optymalizacji. Zacznijmy też od tego, że jest to alfa. Alfa, w którą mamy szansę sobie zagrać. Mamy do dyspozycji dwie mapy w tym ogólnym takim trybie, w którym po prostu zajmujemy punkty, przepychamy się z wrogiem i mamy tam dwie mapeczki, jedna żywcem wzięta z Delta Force, z gry tej oryginalnej, prawda, gdzie żeśmy wcielali się w rolę żołnierzy amerykańskich i tak dalej, i tak dalej. Chyba Helikopter w ogniu, film każdy zna. Ja głównie na tą grę czekam na kampanię. Kampania będzie w tej grze płatna. No i podstawowa gra, czyli ta online, multiplayer i coś na wzór DMZ z Call of Duty będą darmowe, moi drodzy. Zaraz oczywiście o wszystkim powiem. Przede wszystkim za darmo to jest bardzo dobra cena, no za kampanię trzeba będzie zapłacić. Ja zapłacę za tą kampanię z tego względu, że chcę zagrać po prostu i zobaczyć, jak wygląda Black Hawk Down, czyli helikopter w ogniu, ta kampania, no zrobiona na silniku Unreal 5, bo właśnie na takim silniku gra jest zrobiona. Do dyspozycji mamy wszystko, Nvidia Reflex, DLSS i tak dalej, i tak dalej. Gra chodzi elegancko. Wrzuciłem ją na Extreme. Ani razu nie miałem żadnej czkawki, ani razu żadnego crasha. Sprzęt, jakim dysponuję, macie w opisie filmu, więc możecie to rozwinąć, poczytać sobie, jakie są parametry sprzętowe, moi drodzy. Także byłem bardzo zadowolony z tego, jak gra się zachowuje. Czy są jakieś minusiki odnośnie optymalizacji? Na razie nie zauważyłem. W sekcji komentarzy możecie mi dodać. I zróbcie to w taki sposób, że po prostu powiedzcie, jaki macie procesor, kartę graficzną, jaką pamięć i jakiego crasha żeście doświadczyli. Zaznaczę z góry, że ja tu niczego wam nie sprzedaję, nikt mnie nie prosił żadnego zrobienia tego review, nikt mi za to pieniędzy nie dał, ja po prostu gram w tą grę, pograłem sobie, myślę, zrobię dla was po prostu recenzję, żebyście pomyśleli, wiedzieli, co ja myślę na temat tej gry, więc mam nadzieję, że tutaj mamy pewną jasność w tym aspekcie, prawda? A więc optymalizacyjnie giereczka śmiga jak zła, powiedzmy sobie to w ten sposób. Jeżeli chodzi o stronę ilości map. Na pewno będzie ich dużo, dużo więcej. Jedna jest praktycznie rzecz biorąc troszeczkę żywcem zerżnięta z Battlefielda. Druga to jest przeróbka starej mapy, jeszcze z Delta Force, Black Hawk Down, ale tu ja akurat nie mam im tego za złe, bo zrobili to w bardzo, bardzo fajny sposób, ilość wybuchów i tak dalej, i tak dalej, kurczę, naprawdę fajnie to wygląda. Mogliby na pewno troszeczkę poprawić, jeżeli chodzi o animację niektórych na przykład broni, szczególnie jeżeli chodzi o pistolet, bo czuje się, jak wyciągasz ten pistolet, to on czuje się taki drętwy, nieruchomy, ale tak jak mówię, jest to alfa, więc nie oceniajmy tego zbyt, powiedzmy sobie, pochopnie. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Na co ja zwróciłem uwagę jako miłośnik taktyczny gier FPS, to oczywiście i stary Battlefieldowiec, to przede wszystkim kustomizacja broni i to, że moi drodzy, nie kupujecie broni, nie kupujecie żadnego Battle Passa, żeby odblokować jakąś broń. Nie, gracie w grę i odblokowujecie sobie po prostu broń. Oczywiście w Battlefieldzie 242 przeszkadzało mi bardzo te hero, kurczę, te postaci, nie? Bo ja wolałem stare specjalizacje tego, ale tutaj muszę wam powiedzieć, że one są tak zrobione, że pasują do tej rozgrywki. No i oczywiście są te gadżety, które nie psują rozgrywki również, które nie wydają się takie sztuczne. One tak są fajnie wkomponowane, że ta gra tak w sumie jest bardzo, bardzo spójna w tym, co robi i to może nie jest właśnie tak rażące. No niestety w Battlefieldzie raziły mnie te postaci. Nie będę się wypowiadał dlaczego, bo nie chcę, żeby mi kanał zbanowali, ale po prostu mnie raziły. Tutaj mnie nie rażą i zobaczymy, jak to dalej będzie. Czy powiedzmy sobie multi, jakieś mikrotransakcje będą w grze? Na pewno się pojawią, na czymś twórcy muszą zarobić. Miejmy tylko nadzieję, że nie będą to mikrotransakcje, które będą powiedzmy sobie takim systemem pay to win, ale na razie się na to nie zapowiada. Na razie odblokowujemy broń, wyposażenie, wszystko po prostu grając w grę i to mi się bardzo podoba. A skoro jesteśmy przy wyposażeniu i uzbrojeniu, to moi drodzy, kustomizacja broni jest po prostu, kurde, przepiękna. Bardzo, bardzo, bardzo mi się to podoba. Lubię sobie pogrzebać przy broni, lubię sobie ją dostosować i muszę, moim zdaniem Delta Force Hawk Ops robi po prostu to tak, wzięła tak jak, nie wiem, przy okazji filmów o Hell Let Loose i Squad mówiłem, że gdyby wziąć to, co najlepsze w Hell Let Loose i to, co najlepsze w Squad 44, to byśmy stworzyli taką naprawdę super, super grę. I myślę, że tutaj właśnie jest to strzałem w dziesiątkę, że twórcy wzięli coś z serii Battlefield, coś z serii Call of Duty, połączyli to, jakoś to zbalansowali, wymieszali i zrobili to w taki fajny, fajny sposób, że na przykład ja strzelając, bardzo, bardzo mi się podoba, jak się bronie zachowują. Podoba mi się też ta intensywność, ten projekt map, one są bardzo, bardzo intensywne, tam non-stop coś się dzieje, nie musimy tego przeciwnika nie wiadomo gdzie szukać i Taki fajny arcade shooter, po prostu w którym będzie można sobie wpaść, trzasnąć rundkę, wyżyć się przed tymi rundami długimi w Squad, Squad 44, czy też by na przykład w Hell Let Loose, gdzie musimy stąpać, stąpać pomalutku, pomalutku, po cichutku, tam się każdy strzał liczy, a tu będziemy mogli się po prostu dziko, dziko wyżyć. Ja bardzo lubię tego rodzaju gry, gdzie mogę się właśnie wyżyć. Bardzo lubiłem wyżywać się w Battlefieldzie 3, Battlefieldzie 4. I tego mi bardzo brakowało, moi drodzy, więc ode mnie tak na dobrą sprawę to, co tu można powiedzieć jeszcze, serwery. Powiem tak, czasem tak się wydawało, jakby tam, kurczę, ten ping. Ja bym chciał zobaczyć, jaki jest ping wszystkich graczy, bo ja nie wiem, czy serwery są jakoś botami dopychane, czy po prostu niektórzy tak słabo grają, ale żeby taki gość w sumie nie najmłodszy jak ja, kurde, kończył gdzieś u szczytu tabeli, też mi się wierzyć nie chce. No, ja kiedyś dobrze grałem, ale nie sądzę, żebym był aż tak dobrym graczem w dzisiejszych czasach, więc nie wiem, czy tam jest jakiś matchmaking, czy jest jakiś SBMM, czy są tam boty jakoś zapychające zamiast ludzi, w jakich odległościach są te serwery od nas, jaki jest ping, jaki będzie latency, czy to też będzie miało wpływ, jak duży wpływ będzie miało na rozgrywkę, moi drodzy. Nie wiem, zobaczymy, tak jak mówię, jest to alfa wczesna, możemy sobie zagrać, ale tak jak na alfę to naprawdę świetnie chodzi. Jedna z lepiej działających alf, które ostatnio miałem przyjemność ogrywać, bardzo fajnie. Jeżeli ma być jeszcze lepiej, bo twórcy zapowiadają, że ma być jeszcze, jeszcze lepiej, jeszcze sprawniej, jeszcze ładniej. Jeżeli tak, no to muszę powiedzieć, że będę czekał na ten tytuł i myślę, że się w nim na pewno bardzo, bardzo często będziemy widzieć na streamach. Moi drodzy, wybaczcie mi też, że na Twitchu ostatnio nie streamuję, ale to z tego względu, że po prostu jestem na urlopie, mamy rodzinę, brata z rodziną odwiedzających mnie w Irlandii, więc jak tylko możemy, to po prostu uciekamy, urlopujemy się, patrzymy, zwiedzamy, więc myślę, że tego mi za złe mieć nie będziecie. Także szybciutko podsumowując, fajna gierucha, fajnie się zapowiada, za darmo to zawsze bardzo dobra cena. Oczywiście pozostaje też kwestia anti-cheata, jak to zostanie rozwinięte, czy nie zaleje nas po prostu fala oszustów, cheaterów, którzy nie pozwolą nam grać. Także kustomizacja, mapeczki, fajne, ja czekam na kampanię, chciałbym bardzo tą kampanię zobaczyć, jestem naprawdę, kurczę, miłośnikiem tej całej historii z helikopterem w ogniu, Mogadiszu i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. Są książki, są filmy, można się wcielić, zobaczyć ten tytuł, o co tam chodziło. Nie będę tu za dużo mówił, żeby mnie po prostu algorytmy YouTube za pewne słowa czy sformułowania nie dopadły, bo wiadomo, jak to w dzisiejszych czasach jest, różnie. Więc ode mnie naprawdę strzał w dziesiąte. Bardzo fajny tytuł, który może połączyć fanów i jednej gry, i Call of Duty, i Battlefield w jednym tytule i możemy się po prostu nieziemsko ponaparzać.
Nie wiem, co wy myślicie na ten temat? Sekcja komentarzy jest dla was otwarta, czy wam się spodobało, czy nie, tylko proszę, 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 kurde, o kulturę. Moi drodzy, na tym kanale chamstwo i grubiaństwo nie będzie tolerowane. Absolutnie nie. Jeżeli się to komuś nie podoba, trudno, może iść gdzie indziej, a jeżeli się podoba, to proszę bardzo. Ja bardzo lubię czytać wasze komentarze, szczególnie te bardzo konstruktywne, długie, rozwinięte. O, kciuki dla was, moi drodzy, za takie właśnie komentarze. Słuchajcie, jest jeszcze jedno takie ogłoszenie. Skład 44 jest, polski serwerek, zerknijcie sobie powiedzmy sobie w sekcję społeczność na YouTubeku, na mój Facebook. No, klan z Hell Let Loose PZJR, tak, mam nadzieję, że nie przejęzyczyłem, zrobili swój serwerek Skład 44 i tam będziemy się na pewno, na pewno spotykali i to dość często, jak już tylko skończę się urlopować. Trzymajcie się, nareczka, hej, do usłyszonka.